Pomyślcie sobie, co jest teraz w waszych myślach, kiedy usłyszeliście ten fragment Ewangelii. Co teraz się zrodziło w waszych myślach? Co jest dla nas ważne, kiedy przychodzimy do świątyni Pana? W jaki sposób reagujemy, kiedy dzieje się coś nie tak, jak być powinno? Popatrzcie na ten drugi witraż, który przedstawia świętego Franciszka klęczącego przed krzyżem. On jest trochę niedokładny, dlatego że ten krzyż, który tam widać, tak naprawdę jest tym krzyżem, który widać przed wami w ołtarzu głównym. Franciszek przed tym krzyżem klęczał, przed tą ikoną, modlił się w takim wielkim zamęcie swojego życia. Jest rok 1206. Franciszek nie wie, co ma robić. Wszystkie jego dotychczasowe plany, marzenia, zamiary jego ojca, wszystko legło w gruzach i cały czas mu się wysypuje jakby z rąk. Nie wie, co ma robić i wręcz prosi Pana Boga, powiedz mi, co mam robić, co mam czynić w moim życiu. Wchodzi do tego kościółka, modli się, aby Pan Bóg dał mu światło, aby udzielił mu tych przynajmniej trzech darów, my je dzisiaj nazywamy cnotami teologalnymi, wiary, nadziei, miłości, żeby mu to rozjaśniło serce, żeby wiedział, co może w swoim życiu czynić, co może robić, czym się zająć, w jaki sposób podążać drogą swojego życia. I wtedy słyszy w tym kościółku z ust Chrystusa ukrzyżowanego: Franciszku, idź, odbuduj mój kościół. Franciszek dobrze wie, że to nie jest łatwa sprawa. I to nie chodzi tylko o tę zewnętrzną, widzialną strukturę, fizyczną strukturę, o mury, ale się do tego zabiera. Sam i powoli gromadzi braci. Zajmują się odbudową kościółka świętego Damiana, gdzie to ma miejsce. Za chwilę zajmują się kościółkiem świętego Piotra, potem następnym i następnym świątyniami w okolicy. I tak mija im 3 lata. I w 1209 roku udają się do Rzymu, do progów apostolskich, jak się wtedy mawiało, ale nie na Watykan. Udają się do Lateranu.
Tam przebywa papież, to jest jego kościół główny. Tak jak powiedziałem na wstępie, matka i głowa wszystkich kościołów Rzymu i świata. I tam składa hołd papieżowi i prosi, aby pobłogosławił jego malutką wspólnotę, aby pobłogosławił ten sposób życia, odbudowywania Kościoła. Tej struktury widzialnej, tak, ale również i tego, co jest głęboko ukryte w człowieku. Tak jak to dzisiaj mówi nam święty Paweł Apostoł w tej drugiej lekturze. To wy jesteście świątynią. I Franciszek to wie, on jest świątynią. Duch Święty w nim mieszka i w każdym z tych braci, którzy mu towarzyszą, i w każdym z tych ludzi, których spotyka. Duch Święty czyni z nas świątynię, która domaga się, woła wręcz odbudowy, uzdrowienia, aby na nowo ogarnął nas Chrystus. On jest we wnętrzu swojej świątyni. Przez dar Ducha Świętego, przez udzielony sakrament Chrztu Świętego, Bóg w nas pragnie zamieszkać, chce być w nas. Ten Chrystus ukrzyżowany, jednocześnie panujący, żywy, ten, który ogarnia wszystkich miłością, pod którego ramionami wszyscy chcemy się zgromadzić w Kościele. Franciszek prosi o to błogosławieństwo. Rzecz niespotykana, żeby człowiek, który się wyzbył wszystkiego, miał się zajmować wielkimi rzeczami, ogarniając wszystko. I papież, jak mówią biografie, ma sen. Waha się, czy to pobłogosławić, skąd pochodzi to dzieło, i w nocy ma sen. I widzi, jak właśnie ta wielka bazylika laterańska chyli się ku upadkowi, ma się przewrócić. I nagle gdzieś wybiega taki malutki człowiek w potarganych szatach i na swoich barkach dźwiga i podnosi tę wielką bazylikę laterańską. I to dla papieża jest znak. Tak, mam pobłogosławić to dzieło, bo ono jest wielkie, mimo takiego skromnego wyglądu tego człowieka. Ja bardzo się cieszę, że ta uroczystość dzisiejsza wiąże się nie tylko z tym wymiarem niedzielnym Zmartwychwstania Pańskiego, ale właśnie z tym wymiarem również świętowania tej pamiątki, poświęcenia tej bazyliki. Dlatego, że to nam przypomina właśnie o tej odbudowie. To nas wręcz wzywa do odbudowywania Kościoła w sobie. Ten Kościół, który zasiał ktoś, to niekoniecznie musiał być jakiś duszpasterz, ale na pierwszym miejscu to na pewno był ktoś z naszych rodziców, najpewniej oboje. Zasiali to ziarenko Kościoła w naszym sercu właśnie przez przyniesienie nas do Chrztu Świętego. Zasiali to. Jak mogli, pewnie tak dbali, aż do momentu, kiedy my sami zaczęliśmy brać odpowiedzialność za swoje czyny.
I teraz popatrzmy, jak ten Kościół w nas wygląda. Czy on aby czasem nie potrzebuje właśnie takiego zajęcia się nim, odbudowy, renowacji, nie stawiania na nowo, ale właśnie sięgania do tego fundamentu, jakim jest Jezus Chrystus. Dbania o to, by ten fundament był mocny. Chcemy zaangażować się w życie Kościoła, to przede wszystkim chcemy zaangażować się właśnie w ten Kościół odbudowywany w nas samych. Tak, na pewno ważne jest dbanie o tę strukturę tutaj, jak mamy ją przed oczyma. Ona chyba powinna być jak najpiękniejsza, jak najbardziej przyjazna naszym myślom, naszemu sercu, naszej pobożności, ale o wiele ważniejsze jest to, co jest w nas, w środku. To jest decydujące. Jak mówi święty Paweł dzisiaj, jeśli nie zadbamy o to, to Bóg nas zniszczy. Pozwoli nam unicestwić samych siebie. Unicestwić do końca. Chcemy dzisiaj pochylić się na pewno nad tą pamiątką poświęcenia tego pierwszego oficjalnego kościoła, tej bazyliki w historii naszej wspólnoty chrześcijańskiej. Ale też myślę, warto jest sięgnąć do tych miejsc, które zostały uświęcone między innymi przez nasz Chrzest Święty. Przez to, że my sami byliśmy właśnie w tym kościele, kościółku, w kaplicy ochrzczeni. Tam działał Chrystus. Właśnie w tym momencie, kiedy przychodził do nas, do naszego serca, by włączyć nas w tę wspólnotę Kościoła. I to jest niezatarte. My w tym Kościele jesteśmy. Jesteśmy w tym Kościele. Nawet jeśli gdzieś w pewnym momencie naszego życia utraciliśmy z tym Kościołem jakąś żywą łączność, to przecież On nieustannie jest tym fundamentem w naszym życiu, do którego możemy się odwołać. Dziękując Panu Bogu dzisiaj za tę wielką Bazylikę Laterańską, chcielibyśmy podziękować również za tę malutką bazylikę, za ten malutki kościółek, za tę malutką kapliczkę, którą zbudował w naszym sercu. Chcielibyśmy zatroszczyć się również i o nią. Amen.